Witam was w kolejnym odcinku dzisiaj, tak. Gramy sobie but na Brookhaven RP.
Jezu.
O, weszło mi, weszło to. Fajnie.
Chcecie?
No i właśnie sobie gramy. No już jakaś dziewczyna amputowana chyba. No serio chyba amputowana.
Mogę wejść?
No bo...
Dobra, widzowie.
Dobra, weźmiemy sobie samochód.
Idziemy właśnie grze, idziemy do...
Bo ja ten samochód... Robimy go takiego, żeby był mega sportowy. Czyli, że... O tu.
Dobra, widzowie. I...
Dajmy sobie.
Lecimy, lecimy, lecimy.
No i dobra, widzowie.
I teraz, widzowie, łazimy.
Lecimy, tylko że muszę tutaj sobie skonfigurować go.
Siema, widzowie.
Widzowie, musiałem zastopować, ale bo tam kolega mi coś mówił.
Wam powiem ciekawostkę.
Dobra.
Wiecie, że kula
Dobra.
Napiszcie w komentarzach, jak wiedzieliście.
Lecimy.
Jak nie, to zalajkujcie.
A.
I napiszcie.
Dobra, na Brookhaven RP dużo się akurat dzieje.
No tak.
I ostatnio grałem na kompie w Brookhaven.
Lecimy dziur.
Na kompie.
Ja mam w ogóle jeszcze drugi swój, no mam drugi kanał.
No i dobra.
Nie, znaczy nie mam drugiego kanału, sorry.
Dobra, no i
Mam konto na tym, na Robloxie.
dobra.
Ja się nazywam na Robloxie tak.
No i dobra.
Kacper 11.
Jak chcecie, to możecie też wbić na... Możecie mnie z tego...
Jak chcecie, to możecie mnie, możecie
Tego, jak mój kolega mówi. Czyli, że możecie właśnie mnie tego przyjąć do znajomych, dla znajomych, no i właśnie być. No i możecie mnie przyjąć na znajomych,
kacper 11.
no i ja się nazywam tego, to nie na tym koncie.
Dobra, ja jak
Ja się nazywam, jak chcecie na tym koncie, nazywam się Kaki Baran 201, a na drugim koncie Czerwona Kulka 25, więc możecie...
w komentarzach na moim koncie ten, ja będę zrobię swoje konto, ale wcześniejszym czasie, teraz mam to swoje na Robloxie i na tym koncie się nazywam tak Kacper 11 z dużej K 11.
Więc dobra, mam taki domek. Dobra, gram sobie w Brookhaven, no bo... No właśnie tak chciałem dzisiaj zagrać w Brookhaven, bo nie chce mi się inne jakieś gry grać, ani w Brawl Starsa, bo...
Ja w ogóle, ej widzowie, ja chciałem tutaj taki Minecraft, ale
No jak chce mi się Brookhaven RP, to ładna, fajna gra. Roblox to jest fajna gra i sobie tak zagrałem w Brookhaven RP, bo fajnie.
no i widzowie, no i to na tyle w tym odcinku dzisiaj, więc nara.
No i dobra, lecimy, bo mamy... Lecimy sobie.
Dobra, dobra. Idziemy sobie do tutaj. Weźmy sobie tylko kamerę, nie umiem przybliżyć, dobra. Lecimy tu do przedszkola, zobaczymy, czy coś jakieś dziecko jest. Nie, nie mam, dobra. I lecimy sobie teraz. O, coś tam zbugowałem się, ale dobra. Dobra, lecimy sobie samochodem. Dobra. Trzeba szybko polecieć. Wchodźcie na kanał mojego kolegi, czyli że Kacper Ryby, bo on też tam wrzuca jakieś filmiki z Robloxa i z różnych innych gier, więc no wbijcie do niego chwilę, bo coś się tu nie umiem chyba jeździć na tym Brookhaven i to mega nie umiem jeździć, bo ja gram na telefonie i na telefonie wszystko nagrywam zawsze, więc ja sobie teraz pojadę z strażą pożarną. No, chwila, tu jakiś gościu mi wjeżdża.
No.
Dobra.
Ej, Kacper?
Co? Dobra, widzowie. To już by było może na tyle, bo to był taki film nawet. Może wam się spodoba, ale... Dobra, więc nara.